Co? Co tu się stanęło?
Cześć, witam Was w kolejnym filmiku. Dzisiaj zgodnie z tytułem oraz zdjęciem na miniaturce przejedziemy się Rometem Canyonem z 95 roku. Słuchajcie, ponieważ jest to rower górski z nazwy, a ja traktowałbym go jako taki rower terenowo-przełajowy. Nie będziemy nim jeździć za bardzo po asfalcie, tylko od razu pojedziemy w teren. Także nim ja dojadę na poligon doświadczalny, żeby go przetestować, to Was zaproszę do obejrzenia kilku czynności, jakie musiałem przy tym rowerze wykonać. Powiem Wam tylko, że tak jak to zazwyczaj ma miejsce, sprzęt, który wygląda, że będzie potrzebował pracy najmniej, potrzebuje jej zazwyczaj najwięcej. Tak też było w tym przypadku, ale dość gadania. Ja jadę na poligon, a Wy zobaczcie, co ja tam dla Was przygotowałem. Dętka niestety jest no tak uszkodzona, że żadna naprawa nie wchodzi tutaj w grę, ale pokażę Wam lepszy numer. Zobaczcie. Osi od ręki praktycznie nie da się przekręcić. I to jest właśnie sekret i tajemnica tego, dlaczego te stare górale jeździły do bani i po prostu tak ciężko się nimi jeździło. No dlatego, że koła się nie mogły obracać, także zaraz to rozbiorę, wyczyszczę, nasmaruję. No i jazda będzie możliwa. No tak jak widzicie, nowa piasta, która w zasadzie nie ma przebiegu, złożona na samych kulkach, czyli miała szansę pochodzić długo i bez problemu, została po prostu zdewastowana już w procesie produkcji. No to była akurat jakaś chyba chińska piasta, Romet chyba takich aluminiowych nie robił, no ale jest masakra. No mam tu jakieś konusy, coś się podmieni, no tak, żeby to chodziło jak należy. Nie wiem, czy to będzie widać, no. Ale słychać na pewno. W tylnej piaście jest troszkę lepiej niż w przedniej, ale no nie powiedziałbym, żeby było dobrze. Natomiast co ciekawe, no tutaj praktycznie nie ma luzu, także będzie to chodziło. W tylnym kole było troszkę lepiej niż z przodu, ale też niewiele lepiej. No widzicie takie dzioby i ten ślad współpracy jest już wyczuwalny pod paznokciem, także te konusy tylne też się kwalifikują do wymiany. Dlatego pójdą też nowe kulki i będzie sobie to wszystko ładnie pracowało razem. Romet oprócz tego, że postarał się, żeby jazda nie była zbyt lekka, montując tak mocno dociśnięte piasty, zadbał również o to, żeby jazda nie była przesadnie wygodna. Zobaczcie, jak zamontowana jest kierownica i jak zamontowane są klamki. Kierownica tutaj opada w dół, także trzymając się jej po prostu <laughs> dłonie zjeżdżają nam na zewnątrz. Za to jeżeli chcemy zahamować, to kąt tutaj, nie wiem czy to widać, nie bardzo to widać, ale może tak się uda. O.
No nie. Muszę wziąć statyw. Zobaczcie, co trzeba było robić, żeby skorzystać z hamulca. Przecież to jest normalna, regularna udręka. Zresztą samo to, jak ta kierownica jest skierowana w dół. No powiem Wam, że już w trakcie nagrywania tej krótkiej wrzutki po prostu cierpię. I wcale się nie dziwię, że ten rower błyskawicznie poszedł w odstawkę, bo po prostu nawet ja też nie chciałbym <clears throat> czymś takim jeździć. Zabawne jest to, że po właściwym ustawieniu kierownicy od razu klamki hamulcy znalazły się na właściwym miejscu. Teraz jeszcze tylko przestawimy te przerzutki i będzie ok. No i trzeba będzie troszkę tutaj skrócić pancerze, a pancerze damy pewnie nowe. Linki tak samo, bo są pordzewiałe, tak żeby to wszystko było jak należy. Hamulce są ustawione na chyba środkową sprężynkę albo na tą następną. Są tak po prostu te sprężyny mocno napięte, że no, korzystanie z nich jest po prostu bez sensu, stawiają opór. No, trzeba to będzie tak samo przestawić, przeczyścić tak, żeby po prostu hamowały tak samo dobrze, ale żeby nie trzeba się było z nimi siłować niepotrzebnie. A klocki, jak widzicie, są w bardzo ładnym stanie. Tutaj z tyłu też są te sprężyny za mocno, za mocno napięte. Nie ma potrzeby, żeby to aż tak mocno sprężynowało, ale w przednim hamulcu klocki są już nieco inne. Także no na 100% są fabryczne klocki, bo ten jeszcze nawet się dobrze, dobrze nie przytarł. Także w fabryce montowali to, co mieli. Jestem pewny, że tutaj nic nie było zmieniane, bo ten rower naprawdę on więcej stał niż jeździł. Zobaczcie, nawet no pedały. Wiadomo, że są zakurzone, no normalna sprawa, ale to są praktycznie, one są praktycznie jak nowe, także tutaj przebieg tego roweru jest naprawdę znikomy. No widzicie, przez długoletni postój i nieużywanie tego pojawiła się tutaj taka korozja minimalna, ale przetrzemy to druciaczkiem, zaraz będzie jak nowe, kapkę oleju i będzie śmigać. Słuchajcie, teraz sprężyna jest przestawiona na ten ostatni ząbek, na ten najsłabszy. To napięcie sprężyny jest w zupełności wystarczające, żeby po prostu cofać szczęki, a nie trzeba się będzie siłować z klamkami, żeby zatrzymać ten pojazd. Po prostu używanie hamulcy będzie wygodne i przyjemne, tak jak powinno być. No moi drodzy, hamulec już po wymianie linki i pancerza. Zobaczcie, jak to chodzi.
Jednym paluszkiem. Skuteczność jeszcze nie sprawdzałem, raczej będzie w porządku. Wiele zależy też od jakości klocków. No, klocki są oryginalne. Myślę, że będzie ok. Tutaj można by było ten hamulec jeszcze jakby skrócić tę linkę. On byłby wtedy jeszcze mocniejszy, ale też nie każdy jest gotowy, żeby przedni hamulec był taki mocny, także na razie zostawiam to tak. Jak mi się nie będzie podobało, to przerobię. Z tyłu jest zrobione tak ostrzej i tak samo. Jednym palcem minimalny skok i dźwigni i klocków, także myślę, że będzie to fajnie hamować. Słuchajcie, przyznam Wam się szczerze i bez bicia, że chciałem trochę zrobić fuszerkę i nie zaglądać tutaj do suportu. I w sumie nic by się takiego strasznego nie stało, bo wszystko to jest w ładnym stanie, troszkę tylko zapiaszczone, bo okręcił się bardzo ładnie. No ale może być lepiej, więc będzie, wyczyszczę to ładnie, nasmaruję. I myślę, że na długie, długie lata nie trzeba będzie tutaj zaglądać. Słuchajcie, korby kręciły się dość lekko, ale bez przesady. Ale patrzcie, co się dzieje teraz. One chodzą praktycznie bez żadnego oporu. Także nie będziemy tracić energii na pokonywanie oporów łożysk. Tylko będą nam się pedały lekko, lekko kręcić. No super, powiem Wam, że jestem zadowolony z tej swojej roboty. Słuchajcie, zobaczcie, pancerz linki przerzutki jeszcze oryginalny Shimano. Linki są zardzewiałe jak cholera, dlatego je wymienimy oczywiście. Chociaż już przejechałem się trochę i mimo tego, że są w opłakanym stanie, to biegi całkiem fajnie chodzą. Natomiast jako ciekawostkę powiem Wam, że w tamtych czasach jeszcze pancerze do linki przerzutki były takie same jak do hamulca, ale my to zrobimy po nowoczesnemu, założymy już pancerz przerzutkowy, który ma mniejszą średnicę. Dzięki temu linka ma tam wewnątrz mniejszy luz, mniej wyciera ten pancerz i ogólnie lepiej to po prostu działa. Tutaj zrobimy też małą korektę, bo te pancerze, tak jak widzicie, oryginalnie były za długie i tak trochę średnio poprowadzone, także poprowadzimy je tak, jak to powinno być, żeby przerzutki działały perfekcyjnie. No i dobra, słuchajcie, jesteśmy na miejscu. Nie wolno zdradzać lokalizacji wojskowych obiektów. Powiem tylko, że badania takie terenowe takich wozów jak LPT-1, BR-83, BR-85 czy Polonez 4x4 albo Polonez Analog, czy wreszcie ukochany Tarpan Honker były prowadzone na poligonie Wojskowego Instytutu Broni Pancernej w Sulejówku.
Słuchajcie, tak jeżdżąc sobie po tym lesie, natknąłem się na taki zabytek. Jest to jedna z podstaw masztu Transatlantycka Centrala Radiotelegraficzna. Słuchajcie, równo 100 lat temu została właśnie wybudowana tutaj w okolicach ulicy Radiowej stacja radiowa służąca do radiowej komunikacji. O Jezu, sorry, straszne tu komary. Z Ameryką. Także 100 lat temu, gdybym chciał pozdrowić swoich widzów na przykład z Kanady, zrobiłbym to właśnie za pośrednictwem tego masztu, a dzisiaj robię to przez internet na YouTubie.
Jak widzicie, niemal 30-letnia dętka nie wytrzymała trudów dzisiejszej wycieczki i czeka mnie teraz jakieś 6 km spaceru. Zaraz sobie wrzucę nawigację, tak żeby się za daleko nie nachodzić, tylko przejść sobie na skróty. Dobra, moi drodzy, dętka nie wytrzymała, więc wrażeniami z jazdy podzielę się teraz w trakcie spaceru. Moja, że tak powiem, opinia na temat tego kaniona. No musimy zacząć od tego, że ja w ogóle nie lubię rowerów górskich, jakichś takich kolarskich i takich innych. Po prostu jest mi na nich niewygodnie, nie lubię tak się opierać o kierownicę i po prostu najbardziej lubię jeździć składakami. I to, że kanion jest produktem Rometa, no nie bardzo zmienia tę sytuację. Po prostu nie lubię nimi jeździć, jest to w ogóle na asfalt dla mnie bez sensu, niewygodne i po prostu tego nie lubię. I akurat jeżeli chodzi o jazdę po asfalcie, to faktycznie nic specjalnego. W terenie jest już lepiej, ta wymuszona pozycja, taka pochylona na przód, jednak ułatwia balans jakiś taki ciałem w terenie i jest znacznie lepiej. Opony Dębica, Tygrys, no niestety mają już swoje lata, dokładnie 28, więc no nie można ich tak napompować, żeby mocno, żeby się lekko jechało, bo po prostu się rozpadną. Nie chciałem ich wymieniać i nie wymieniam ich z tego względu, że są oryginalne, tak jak cała reszta roweru. Słuchajcie, co można z takim rowerem robić? Właśnie bardzo dobre pytanie, bo do jazdy po szosie ogólnie powiedziałbym, że średnio się nadaje, bo po prostu opony o bardzo agresywnym bieżniku robią spory hałas, spory opór i po prostu jedzie się dość ciężko. Natomiast jeżeli chcielibyśmy go tak hardkorowo używać w terenie, no to też nie bardzo, bo raz, że jest bardzo ładnie zachowany i po prostu szkoda go zniszczyć. A po drugie, no komponenty, z których jest zrobiony, No nie są jego najmocniejszą stroną, można powiedzieć, jednak te obręcze, piasty, wszystko jest słabe. Że najlepiej chyba się właśnie nadaje do takich, że tak powiem, luźnych przejażdżek po lesie. Słuchajcie, Canyon jedzie ogólnie wyśmienicie. Tu zaraz Wam zrobię przebitkę, jak perfekcyjnie zmieniają się biegi w tylnej przerzutce. Przednia przerzutka pracuje w trybie ciągłym, także tutaj trzeba to robić z wyczuciem, ale każdy tam ogarnięty kolarz daje sobie z tym radę, wiadomo, tak było od zawsze i ludzie tak jeździli, więc nie ma tam z tym większego problemu. Zresztą ogólnie nie ma potrzeby za bardzo zmieniać tych biegów, bo tak naprawdę 2-3 przełożenia w zupełności wystarczą i dopóki nie wjeżdżamy w jakiś taki głęboki, kopny piach, to w ogóle nie ma potrzeby zmieniać tych biegów. To jest akurat wygodne, bo nie lubię tymi manetkami operować bez sensu. Słuchajcie, ten taki bardziej szosowy przedni widelec daje się we znaki. Po prostu rower nie chce w terenie skręcać za bardzo. Na koniec tego filmiku pozwolę sobie jeszcze na takie małe podsumowanie. Romet Canyon z 95 roku, pierwszy polski góral, skończył już 27 lat, więc jest to pełnoprawny zabytek. I takie mam przemyślenie, że po rosyjsku zabytek jest to coś zapomnianego i znakomicie się to tłumaczenie właśnie wpisuje w tę sytuację. Canyon praktycznie całkowicie zapomniany. No, nie ma się co dziwić, bo jednak zrobiony w dużo mniejszej ilości egzemplarzy niż tamte wszystkie, wiadomo, wigry, jubilaty i takie szlagiery. Ten konkretny egzemplarz zachowany naprawdę w pięknym stanie, można powiedzieć kolekcjonerskim. Bez obciachu można go postawić na jakiejś wystawie, bo tam oprócz paru jakichś tam minimalnych rysek na lakierze właściwie nie ma się do czego przyczepić. Cała galanteria, wszystkie klamki, manetki i tak dalej, to wszystko jest naprawdę w znakomitym stanie. Zachowały się wszystkie naklejki. Opony Dębica Zebra również w oryginale. Wiadomo, że one są tam trochę spękane i do takiej codziennej jazdy może by się nie nadawały, ale do okazjonalnych przejażdżek jeszcze wystarczą na wiele lat. Oprócz tego jest w pełni sprawny na chodzie, jeździ lepiej niż z fabryki, także jazda nim jest możliwa i nawet przyjemna. Dzięki za obejrzenie filmika do końca. Mam nadzieję, że bawiliście się równie dobrze jak ja i do zobaczenia w kolejnych produkcjach. Na razie.
No słuchajcie, na koniec jeszcze wisienka na torcie. Już sabotaż, czy tylko zwykłe niechlujstwo. No prosta sprawa, wydawałoby się założenie tej opaski na obręcz. No, w fabryce też jednak okazało się, że nie jest to takie proste. No, pierwsza wymiana dętki i już coś takiego. No i dobrze, że mam drugą zapasową, bo to jest tak sztywne po prostu, że teraz jakby to założyć poprawnie, to niechybnie po prostu przetnie to dętkę, bo to już jest jak plastik, no nie.